Hamburg, Hamburg, dwudziestego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Przed chwileczką była tutaj grupa ludzi. Tak jak biedni młodzi ludzie. Każdy otrzymał cudowny medalik. Co to znaczy pod opieką Matki Bożej. Matki Bożej, która jest patronką tego miasta. Dzisiaj mamy urodziny burmistrza Hamburga, Tschentscher. Jak również policjanci <laughs> zwrócili mi uwagę, że nie wolno tutaj rozdawać cudownych medalików. Także dziękuję Bogu za wszystkie ci patronów, którzy oddany jest Matka Boska. Jest patronką tego miasta niezwykłego, gdzie umarł na wygnaniu święty papież Benedykt piąty. Założył biskupstwo święty Ansgar, widoczny tutaj po lewej stronie. Tutaj jest biskup, który przybył do, z Benedyktem piątym do Hamburga.
Bien, aquí sí que se puede apreciar mucho mejor, retomando lo que venía mencionando antes, porque vemos el frente del edificio, históricamente vemos está diferente a toda la parte que tenemos aquí detrás, pues efectivamente toda la parte que tenemos aquí detrás es restauración post Segunda Guerra Mundial.
Tutaj jest, tutaj mamy założycieli Hamburga, Adolf trzeci, Adolf czwarty, pradziadek polskiej królowej. I tutaj jest, wszystkich tu ma teraz akurat jest, jest Führung, czyli oprowadzają po Hamburgu, ale tutaj jest również najważniejszy punkt świata.
Y bueno, está más mencionar, en este ala del edificio no es que se encuentra el poder político, en este ala del edificio se encuentra la Bolsa de Comercio de Hamburgo y de este lado hay una pequeña estación de policía.
Stały tutaj klasztory, w którym te klasztory zakładał również święty Jacek, bo wszystko wtedy w tysiąc dwieście trzydziestych latach było zawierzone Matce Boskiej.
Ahora bien, y lógicamente lo que más llama la atención, lo que tenemos aquí en el patio es pedazo de fuente, ¿no?, que tengo detrás mío frente a ustedes. Esta fuente no solamente cumple un rol, digamos, decorativo, sino que también cumple su rol simbólico e incluso su rol funcional.
Jezu, ufam Tobie. Nie mogę teraz mówić, dlatego że przeszkadza ten Pan, który prowadzi to wszystko.
¿A qué me refiero? En cuanto a la parte simbólica, esto se debe porque pocos años antes de la inauguración de este edificio, en el año mil ochocientos noventa y dos, ocurriría un fuerte brote de cólera.
Matko Boża, patronko Hamburga, która dzisiaj jest rocznica, jak się objawiłaś w Saragossie w czterdziestym roku. Jezu, ufam Tobie.
Este brote en la ciudad